Dbajmy o siebie, nie tylko panowie, również panie. Przypominam, że trasa to 5 km, jedno małe okrążenie i dwa duże. Na wale, na odcinku dwukierunkowym szczególnie uważamy, trzymamy się lewej strony. Jest mała warstwa śniegu, więc może być ślisko. Ostrożnie. Witamy dzisiaj przedstawicieli Urzędu Miasta. Jest z nami pan Jacek Łos, wiceburmistrz Łowicza. Brawo.
Przejdę kilometr!
Będziemy pana dopingować, może się uda więcej niż 1 kilometr.
Czy jest ograniczenie czasowe?
Nie ma! Czekamy do końca na ostatniego uczestnika. Da pan radę.
To będzie ciężko, nie? Ale dlaczego tak spojrzałeś na mnie?
Czy mamy debiutantów w dniu dzisiejszym?
Są debiutanci.
Skąd jesteście?
Łowicz i Katowice.
Łowicz, tak? I mamy też gości z Katowic. Brawa, brawa dla debiutantów, brawa dla gości, brawa dla was. Mamy już około 200 osób, które przynajmniej 10 razy ukończyły parkrun w Łowiczu, więc naprawdę ta aktywność wchodzi w krew. Myślę, że jak ktoś przyszedł raz, dwa razy, trzy razy, to już 10 na pewno będzie. Zapraszamy wszystkich do wspólnego zdjęcia, wolontariuszy również.